Cześć wszystkim. E, widziałem, że ostatnio nam ten kanał e, rośnie i to całkiem fajnie, więc bardzo dziękuję za wszystkie, e, że tak powiem, wyświetlenia i subskrypcje i zachęcam do kliknięcia, bo subów nam jeszcze troszeczkę brakuje do tego pierwszego tysiąca. Widzę, że dzisiaj jest super pogoda. Są święta, zaczynają się święta, więc stwierdziłem, że trzeba jakieś auto kolorowe wyciągnąć, jak, że tak powiem, pisanki i padło na różowego Caymana. Tak podsumuję w ogóle, jak widzę ten samochód, jak on rzeczywiście pali, bo niby to jest dwa litry, ale w sumie pewnie pali trochę dużo. Mm, auto jest niewielkiej wagi, e, ma dwieście osiemdziesiąt koni i jest bardzo, ale to bardzo niebezpieczne. A dlaczego jest bardzo niebezpieczne, to e, też sobie trochę o tym porozmawiamy. Wyjechałem. E, zasięg pokazuje pięćset trzydzieści cztery kilometry, a bak jest w dziewięćdziesięciu, powiedzmy pięciu procentach pełny. E, do zrobienia równe trzysta kilometrów. Jestem w ogóle ciekawy, co pokaże komputer. Mm, przy tym, że temperatura jest jakby wysoka, auto jest już rozgrzane i tak dalej, i tak dalej. I prędkość e, taka średnia to będzie te sto czterdzieści klasyczne. E, no chyba, że będzie trzeba, wiadomo, czasem wyprzedzić, czasem zwolnić, jak to w Polsce bywa. Raz jest siedemdziesiąt, a raz jest sto dwadzieścia, a raz jest sto czterdzieści, a potem znowu siedemdziesiąt i policja stoi i tylko czeka na nas, żeby nam teraz dać mandat już do pięciu tysięcy, więc naprawdę trzeba uważać. Nie wiem, czy to, czy mnie teraz dobrze słychać, ale mam wrażenie, że ten samochód jest słabo wygłuszony. Bardzo dużo odgłosów z zewnątrz e, tutaj słychać i mimo, że zwolniłem do stu dwudziestu, e, no to mam wrażenie, że nie jest to cichy w środku samochód. Samochód zatankowany i z tym autem wiąże się jedna historia, bo to jedyny samochód, w którym miałem, można powiedzieć, kolizję, e, który rzeczywiście sprawił mi problem w opanowaniu go. Żadna M dwa, M trzy czy jakieś wyższe modele typu właśnie G T S e, są dla mnie nieco bezpieczniejsze, przez to, że mają więcej mocy i są twardsze. Tutaj e, przy dwustu osiemdziesięciu koniach i wpadnięciu w poślizg tym samochodem e, naprawdę trzeba mieć sporo umiejętności, żeby e, dobrze e, z tego wyjść i sensownie wyprowadzić ten samochód. Jest to Cayman podstawowy.
E, w środku wiadomo, że on się nie różni od tego G T S-a czy, e, czy S-ki. Jest bardzo zwarty, bardzo mały. Mm, jest to taka, no jak to określa się, mydelniczka. Wielką ma tą kierownicę, też nawiązującą do starych samochodów, że ona jest taka gruba i w porównaniu z całym tym samochodem ona się wydaje, e, bardzo duża, co nawiązuje trochę do tego starego stylu. Super są zegary, klasycznie. E, zegary, które pokazują, e, no, co się dzieje w aucie. On ma dwanaście tysięcy przebiegu. Tutaj jest na środku klasyczny ten licznik, ten fajny jest w Porsche, że to jest licznik, który pokazuje nam prędkość, ale w takim półkolu. E, no i ten, ten znaczek tutaj od zera do dwustu osiemdziesięciu, bardzo klasyczne dla Porsche. Bardzo ładnie to wygląda. Sam ten samochód jest dla mnie bardzo, ale to bardzo taki oldschoolowy. E, I nie czuję już, e, tego w, e, Caymanie G T S-ie. Ten samochód to jest taki mały, nieprzewidywalny killer. On to zawieszenie ma dosyć miękkie. Właśnie tą taką dużą tu kierownicę. Oczywiście ten układ jest bardzo precyzyjny, e, ale przez to, że on jest miękki, taki nie do końca, ani ma dużo, ani mało mocy. Wiadomo, że dwieście osiemdziesiąt koni to jest sporo, ale z drugiej strony, no to nie jest typowy rasowy samochód sportowy, który ma tych koni czterysta, pięćset, teraz już sześćset. E, te systemy też są bardzo ograniczone. Naprawdę trzeba uważać, jeżeli jest śnieg, jeżeli jest mokro, a w takim okresie ja nim bardzo dużo jeździłem. Właśnie jak padał gigantyczny śnieg, e, i właśnie jak było mokro. I incydent przydarzył mi się rzeczywiście, jak, e, na ulicy było taki, no, zmrażało, e, deszcz. Mm, ja miałem wyłączoną trakcję i na, że tak powiem, wjeździe w zakręt, on był jeszcze tak wyprofilowany, e, że zjeżdżał w dół i w górę. Po prostu przy dodaniu gazu włączyła się turbina i bardzo mi go podcięło. On się od razu na bok przewrócił. Miałem z siedem zakładek, aż tak delikatnie puściłem go na pobocze i zatrzymałem się na słupie. Nie było to na wielkiej prędkości, nic się nie stało oprócz jakby wymiany felgi, ale nauczkę dostałem i ten samochód pokazał mi, że naprawdę, naprawdę należy na niego uważać, mimo że nie jest najmocniejszy, ale bywa bardzo niebezpieczny. Jak przystało na święta, do domu nie należy przyjeżdżać brudnym samochodem. Jeszcze tu jest ten mały spoiler, który się wysuwa. Nie daje to pewnie nic aerodynamicznie, ale fajny element.
Nie ma jak to popatrzeć na czysty, ładny samochód po umyciu. Teraz można jechać na święta. Przejechałem obecnie trzysta czterdzieści dwa kilometry i już dojeżdżam. I e, prędkość średnią mam na poziomie stu piętnastu kilometrów, trzy godziny jazdy i spalił dziewięć przecinek dwa litra. Słuchajcie, podróż się udała, dojechałem. E, I bardzo dziękuję za ten krótki, szybki odcinek. E, trochę świąteczny dla mnie, nie wiem kiedy wyjdzie, ale, ale, ale tak. Teraz już należy rozwozić mazurki po wszystkich sąsiadach, bo pewnie mama je upiekła. I co? I widzimy się w następnym odcinku. Subskrybujcie, lajkujcie. Widzimy się.